Program Czyste Powietrze to jest taki pierwszy program na ogólnopolską skalę. To, co przed nami, to patrzenie na to, jak ten program działa i funkcjonuje. Pojawiają się głosy dotyczące tego, że ten program musi być bliżej ludzi, czyli żeby zejść w stronę samorządów, czy to powiatów, czy to gmin. I to jest coś, o czym rozmawiamy z jednostkami samorządu terytorialnego. No ja myślę, że to, co jest bardzo ważne, to po prostu patrzenie uważnie na ten program i poprawianie w nim tych rzeczy, które da się poprawić. Więc wyciągamy z niego wnioski i będziemy starali się doprowadzić do tego, żeby to był program, który jest jak najbliżej Polaków.
Samorządy mogą odgrywać i powinny odgrywać bardzo istotną rolę w działaniach na rzecz czystego powietrza. Samorządy bez wsparcia ze strony rządu nie poradzą sobie w walce ze smogiem. Program Czyste Powietrze musi być blisko beneficjenta, czyli tymi kanałami dystrybucji programu powinny być między innymi gminy, które niestety na etapie tworzenia programu Czyste Powietrze zostały pominięte, a to przecież one mają najbliższy kontakt z użytkownikami starych, nieefektywnych kotłów.
Polska jest w tej chwili na etapie rozwoju. W Polsce jest boom gospodarczy. W dużych, rozwiniętych miastach Europy obywatele coraz częściej rezygnują z posiadania własnego pojazdu na rzecz innych środków transportu. Szczególnie odgrywa to ogromne znaczenie w dużych aglomeracjach miejskich, gdzie transport publiczny odgrywa coraz większą rolę.
Wszystkie choroby, na które człowiek choruje, czy może zachorować, ich kurs kliniczny jest pogorszony, bądź czasami nawet taka choroba się może rozpocząć od ekspozycji na czynniki chemiczne zanieczyszczające powietrze. Oczywiście na pierwszym miejscu stoją choroby układu oddechowego i choroby układu krążenia. Jeżeli chodzi o rośliny, które są poddawane stresowi abiotycznemu, bo to tak można powiedzieć, stres abiotyczny, w tym przypadku chemiczny, one zaczynają się bronić na swój sposób. W ogóle są słabsze. Ale na przykład rośliny nasienne zaczynają produkować inne pyłki, czasami jest tych pyłków więcej, a wyższy jest w tych pyłkach poziom stężenia alergenów. I dlatego alergenne gatunki roślin rosnące w miastach są o wiele bardziej zjadliwe niż takie same rośliny rosnące w środowisku czystym, czy czystszym, prawda? To jest różnica. Zresztą tak samo jest, jeżeli chodzi o zwierzęta na przykład, które z jednej strony są słabsze, na przykład koty, które mieszkają w mieście, są słabsze od kotów, które mieszkają na wsi. I te koty miejskie, które są poddawane stresowi również, W tym przypadku nie abiotycznemu, tylko w ogóle stresowi i również zanieczyszczeniom powietrza, czyli temu stresowi chemicznemu, również produkują więcej alergenów niż koty wiejskie. Także to jest takie już bardziej złożone zagadnienie, ale wpływ negatywny, pośredni poprzez właśnie wpływ na rośliny i zwierzęta, na ludzi również istnieje.